Siemano, siemano, ciemno, głucho wszędzie i tak to tak będzie. I dupa z tego będzie. Muszę krótko i na temat powiedzieć. Major, człowieku, weź ty się w końcu ogarnij. Po pierwsze, to to, że była u ciebie tam z wizytą jakaś, nie wiem, komisja, czy kto tam i to dzisiaj, bo akurat to oglądałem, to człowieku, tępy człowieku, bo już inaczej do ciebie nie mogę powiedzieć, tępy człowieku, to nie jest moja wina. Po pierwsze, to oni, jak, jak uważałeś, jak ci mówili, bo nawet ja to słyszałem na twoim filmie, nawet na twoim filmie to było słychać, że ci mówili, że oglądają twoje wypociny, czyli tam gnioty, jak kto woli. I oni powiedzieli, że sam żeś się wypowiadał na temat tego, co masz zamiar sobie zrobić. Więc tumanie, bo już inaczej nie mogę nazwać, nie chcę cię obrażać, bo niedługo te twoje urodziny, ale człowieku, jeżeli sam plecisz to, co ci na język ślina przyniesie, to sam odbieraj tego konsekwencje. Bo ty chyba widocznie nie wiesz nawet, co mówisz. Po prostu plecisz, aby pleść, tak samo jak wypierasz się, że przecież ty się nie, nie napiłeś ani razu, pijany nie chodzisz, nie sikasz na dywan i nie taczasz się w tym. Obejrzyj sobie swój live. Że to co było specjalnie, nie? Na niby. Więc chłopie, jeżeli pleciesz, że się wieszać chcesz czy coś, że głupoty takie gadasz, to się nie dziw, że potem przyjeżdża jakaś komisja i chce stwierdzić, czy ty jesteś poczytalny, czy nie. Bo to jest, kurde, normalne. Bo oni oglądają twoje filmy, nie moje. Zrozum to. No, to po pierwsze. A po drugie, jeżeli mówię, że chodzisz na wiewiórki, to mam tak informacje dobre, z tak dobrego źródła. Najbliższym twoim źródłem jest pan K, który mówi wszystkim widzom, którzy dzwonią do niego, a ciebie nie ma w domu, że poszedłeś tu i tu. Nie mówi miejsca, ale wiadomo, o co chodzi. Nie będę tu już mówił. Ale pan Krzysiek też wie, o co chodzi i, i co mówi dla widzów, jak ciebie nie ma. Gdzie ty poszedłeś? I nawet jak przychodzą widzowie e, z wizytą. Także opanuj sobie emocje, gościu, bo, bo możesz mnie pozdrawiać, możesz mnie nie pozdrawiać, mnie to wisi i powiewa. Od tego zacznijmy. I, i słuchaj, i mówię jeszcze raz, jak pleciesz jakieś bzdury, to potem masz tego konsekwencje. Jak ja zacznę gadać na swoich filmach, że będę chciał się wrzucić pod pociąg, bo mam taką ochotę i taki mam romans do tego, to pewnie też do mnie przyjdą i się zajmą. Jak ty pleciesz i szczasz po dywanach i, i taczasz się na walony i taka prawda jest, no to nie dziw się, że do ciebie potem przychodzą. No, także ogarnij się, ogarnij się, człowieku, się ogarnij, bo z tobą coraz gorzej. Za często te wiewiórki chodzisz, oglądasz. A czy byłeś z wiewiórkami w, W lesie, w banku, czy, czy, czy nie wiem, czy jak to się nazywa, czy w hotelu, to mnie to nie obchodzi. Ja mam wiadomości z pierwszej ręki. Ja tego z palca nie wyssałem, że ciebie nie ma w domu, bo dwa dni, ty trzy dni idziesz do banku i wracasz? No chłopie, no ja nie wiem, dokąd ty idziesz, do ho... do... Nie no, do Choroszy to można w pół dnia zajść. Jeszcze stopem to w dwie, gdzie? W piętnaście dwadzieścia minut. To ty może na drugi koniec Polski idziesz do tego banku. Z buta jeszcze w dodatku. Także skończ gadać głupoty i, i do mnie mieć jakieś pretensje. No, a to, że ja robię sobie przeróbki, jakieś żarciki, ja twoich materiałów nie pobieram i nie mam zamiaru całych jakichś wielkich materiałów pobrać i, i nie będę tego robił w ogóle. Tam jeden ma tylko śmianie się kawałek, ale to był mój materiał, który ja nagrywałem osobiście. Ja mam do niego prawa, bo to ja go nagrywałem. On jest, był na moim kanale ten materiał akurat, więc ja mam do niego prawa. W swoich materiałów nie ruszam, nie dotykam i, i człowieku się opanuj się, dosłownie się opanuj. A, a trochę może przytemperuj niektóre języczki, które od razu mówią, a ja od razu się dowiaduję, bo widzowie do mnie dzwonią i mówią, że nie ma Majora, bo Major jest tu i tu, bo to i to, ten i ten powiedział. I koniec, kropka, chłopie, sprawa wyjaśniona. A ja mogę powiedzieć, że ty chodzisz na biurki, a co, może ty dogarmiasz, a może ty lubisz przyrodę. Chociaż i tak wszyscy wiedzą, o co chodzi. Także weź ty się, chłopie, uspokój. A i ostatnia sprawa do ciebie mam. Weź ty swoje paczki pozabieraj ode mnie, bo ja nie mam zamiaru ich tu miesiącami trzymać. Nie wiem, najwyżej ci jutro to wrzucę, jak nie wyjdziesz, a jak wyjdziesz, no to tylko sfilmuję, że ci podaję. Bo ja nie mam zamiaru twoich jakichś paczuszek trzymać, jakichś liścików, nie liścików, nie wiadomo skąd i odkąd, od, odkąd. I, i może łaskawie, jak ruszysz, jak ruszasz dupę do banku i dasz radę dojść, to może dojść, kurde, pod, do mnie pod płot i odbierz, odbierz swoje rzeczy łaskawie. No, czy czekasz, aż ci Meksykano przywiezie? Może to, to wiesz, to będziesz musiał wybecylować mi chociaż zdychę za, za paliwo. No, bo ja będę jechał na rowerze, a mój rower pali trochę, nie? Bo z buta to nie będę chodził, bo będziesz musiał mi za podeszwy zapłacić. No, także weź ty, chłopie, sobie kurwa ogarnij się i przemyśl to. Co to, co mówisz, bo to, że po ciebie przy, przyszli, to jest tylko wyłącznie i tylko twoja własna wina. I tym miłym akcentem żegna was Mexicano. Dzisiaj wieczorem jest tylko jeden. Musiałem się odnieść, sorki, bo nie można, inaczej nie można temu człowiekowi wytłumaczyć. Jeszcze bardziej, jeszcze częściej nie chodzi na, na te wiewiórki, to na pewno będzie bardziej trybił. I niewyraźne, i zacznie niewyraźne czytać. Bo na razie jeszcze nie czyta niewyraźnych, ale zacznie pewnie niedługo. Dobrze, trzymajcie się, widzowie. Narka. Aha, jeszcze jedno. Czemu nie ma live'a? Coś mi popierdoliło się z kompem, nie? <laughs> I muszę kurwa go naprawić. A więc póki go nie naprawię, live out. <laughs> Unplugged. <laughs> Poza siecią jestem, także, także filmiki jeszcze może mogę wrzucić, ale nie mogę live'ów robić. Coś mi, coś mi popierdzieliło się i w lapie, i w kompie, i muszę to po prostu naprawić. Złośliwość rzeczy martwych tak zwana. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Siemanko i zapraszam na live'a, który nie wiem kiedy będzie. <laughs> Trzymajcie się.